Na pewno tak, zagrali chyba myślę, że najlepszy mecz z tych y, trzech dotychczas. E, natomiast y, no, nasza gra e, momentami nie wyglądała, e, no co tu powiedzieć, zbyt dobrze, bo e, pozwalaliśmy im na, e, na, na, na lepszą grę. E, myślę, że e, najważniejszy jest wynik, bo trzy punkty, trzy zero, a ten mecz pokazuje, że trzeba naprawdę być skoncentrowanym z każdym zespołem. Ja myślę, że wygraliśmy pierwszego seta, e, drugiego też, także e, oceniłbym ich występ jak najbardziej pozytywnie.
Możemy być zadowoleni z tego, że mieliśmy trudne momenty w tym meczu i potrafiliśmy te trudne momenty wytrzymać i przechylić szalę zwycięstwa na swoją stronę. I to jest budujące, że większość zawodników, która tak jakby nie występuje w podstawowym składzie, doświadczyła takich emocji, takiej tak jakby trudności i to jest, to jest budujące, bo, bo później to doświadczenie może zaowocować w ważniejszych spotkaniach, ale dla nas są najważniejsze trzy punkty. Myślę, że, że mecz mógł się tutaj przede wszystkim podobać kibicom w hali, którzy się licznie zgromadzili i mam nadzieję, że my tylko będziemy coraz lepiej grać. Trudno jest mówić o swoich kolegach, ale mogę powiedzieć jedno, no, zdali egzamin w ciężkich chwilach, w ciężkich momentach i, i to jest budujące. Co prawda też doprowadzili do takich momentów, ale no wiadomo, gdzieś tam delikatne, myślę, że nerwy się wdarły, aczkolwiek każdy z nich grał w swoich zespołach w tamtym roku i, i rozwijał się i zbierał doświadczenie. Tutaj się troszeczkę inaczej gra i, i myślę, że to doświadczenie, które dzisiaj zebrali, zaprocentuje na, na, na przyszłe spotkania. Aczkolwiek mnie się bardzo podobało, było dużo zaciętości, było dużo takich fajnych emocji, dużo akcji, które mogły się podobać, które wygraliśmy i, i to jest najważniejsze.
Bardzo się cieszę, że, że dostałem tą szansę i, i myślę, że ją dobrze wykorzystałem. No, teraz liczę na więcej i, no i mam nadzieję, że, że równie dobrze będę się spisywał w kolejnych meczach. No na początku, na początku wiadomo, było trochę nerwów i, i widać było trochę nieporozumień. Też, też pierwszy raz w takiej konfiguracji wyszliśmy na, na plusligowy mecz, a wiadomo, to jest co innego niż, e, niż trenowanie przy, przy pustych trybunach i bez, bez większej presji. Także na początku było widać trochę, trochę nieporozumień. No fajnie, że, że potrafiliśmy utrzymać tego pierwszego seta, bo, bo już mieli kilka piłek setowych, no i, no i te końcówki fajnie, że, fajnie, że, że potrafimy je wygrywać. Nie wiem, nie wiem, no to, to, to trzeba pytać trenera, chociaż e, no ja się nie oszukuję, że na te poważne mecze to, to Niko jest, jest pierwszym rozgrywającym i ja znam swoje miejsce w tym zespole, także ja chciałbym jak najbardziej odciążyć go w tych, tych meczach z teoretycznie słabszymi zespołami, a, a, no, a Niko myślę dalej jest pierwszym rozgrywającym i to nie podlega wątpliwości. Mam nadzieję, że dzisiaj, dzisiaj to pokazałem i, no i liczę na, na kolejne okazje do gry.